Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze mój w niebie, proszę Cię, abyś się radował i orzeźwiał mojego ducha. Proszę Cię, oczyść moje serce i umysł, abym mogła być w jedności z Tobą. Nawet wtedy, gdy jestem nękana przez kłopoty, trudności i rozpacz. Prowadź mnie ku Twojemu światłu i bądź moim schronieniem. Panie, mój Ojcze, dzięki Tobie nie odczuwam już smutku ani żalu. W Twojej miłości mogę się radować wiecznym szczęściem i radością. Panie mój Ojcze, złożę moje troski u Twoich stóp, wiedząc, że dałeś mi każdą walkę, aby mogła zwyciężać i uczyć się. Jesteś dla mnie bardziej przyjacielem niż ja dla siebie. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.